No, możemy.
Czy drogą jedziemy, może kogoś znajdziemy.
Nie wiem. A ty, zrobili, ej. Ty, ktoś tam jest na tym Light Armored Vehicle. Ty, może, patrz, bo oni pewnie przejmą ten wóz. To ja rozwalę go z RPGa. <laughs> Znaczy z tego, z pocisku, nie? O, jest.
Jest tam, jest tam, jest tam.
<laughs>
Nie wiem, czy on chciał próbować nas zabić, czy on tak długo stał.
Nie wiem, pewnie się wystraszył. What the hell? <laughs> Ja to zapisuję. <laughs>
<laughs>
LOL.
Weź, ja chcę tylko tego, ten samochód tam gdzieś tego. Sunąć, żebyśmy mogli zbierać i się nie spalić, co?